To jest jedna z atrakcji e, Batumi, czyli kolejka górska na jeden ze szczytów. Jak zobaczycie, no, fajna rzecz, kosztuje piętnaście lari w jedną i w drugą, czyli mniej więcej około tam dwudziestu pięciu złotych. Kolejka jest sześcioosobowa, mamy tutaj fajne otoczenie e, Gruzinów. Tak?
مگه اینجا خیلی بارون میاد.
Wspinamy się dosyć wysoko. Kolejka jedzie pewnie z dziesięć minut. No to zapraszam do oglądania wideo. Teraz udaję się na plac Wenecki. Jedno chyba z takich e, najfajniejszych i najbardziej urokliwych miejsc w Batumi. Tu fajnie przyjść wieczorem, ale tak samo i rano na pewno jest warto tutaj przyjść, bo jest fajny klimacik. Pamiętajcie o autach, że jak przechodzicie, to żeby was nikt nie przejechał. <clears throat> Jest to w specyficznym miejscu, a widać wieżę zegarową. A no po prostu trzeba ją wyczaić gdzieś tam z któregoś miejsca. Aha. I wejść tutaj na plac, co zresztą zaraz zobaczycie. Kiedyś e, dziesięć lat temu, osiem lat temu przychodzili tu prezydenci. Jak ktoś wie, to się zainteresuje, który to z prezydentów bywał tutaj. I bardzo często podchodził do turystów, pytając się, jak to jest, czy się podoba. I akurat mi się udało wtedy. Byłem w wielkim szoku, jak podeszło do mnie dwudziestu takich ochroniarzy. Przyjaciel panów w garniturze, który nie wiedziałem, kto jest. Zaczął ze mną bezbłędnym angielskim rozmawiać, jak to naprawdę jest. Okazało się, że był to pan prezydent. <laughs> Teraz dobry czy niedobry, ale jednak. To była jedyna kawa na tym placu w ogóle w całym moim życiu, którą wypiłem z prezydentem kraju, jakimkolwiek. Może kiedyś nie wiem, z Trumpem, z Obamą może. Bardzo fajne i urokliwe miejsce. I to bardzo fajnie przyjść na kawkę.
Zaraz może osiądę na piwko. Naprawdę fajne miejsce. Bardzo przyjemnie. Batumi, na plac Wenecki. O, chwileczkę będą nam grali.
Batumi, ech Batumi, herbaciane pola Batumi.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend.
Jak to u nas w latach dziewięćdziesiątych. Sprzedajemy wszystko i byle gdzie. Czyli pełno sklepików, e, wszędzie, co dziesięć piętnaście metrów, ze wszystkim papierosy, zapalniczki, e, garnki, jedzenie. No dobrze, jeszcze pralek nie widziałem, ale pewnie już niedługo.
Perfect ten. Whoa.
Ulica z kwiatami. Pachnie różami. Czy róże z Batumi są tak e, pachnące? Ale chyba tak. Ale tutaj tak samo możecie dostać banany, paprykę, ogórki, pomidory, brzoskwinie, cebulę, kalafior. Co chcecie. Warzywny bazar, ale już chyba zamknięty powoli. Pomidory są po e, jeden lari, czyli złoty siedemdziesiąt, jabłka po dwa pięćdziesiąt, czyli sprowadzane z Polski. <laughs> Prawie cztery złote. Dobra, idę dalej. Znając tu rosyjski, możemy wszystko. I koniec, i wracamy. Chcecie wino? Przyjdźcie tutaj. Czacze. Czacza jest? <laughs> Tak. Czacza tu jest na pewno. I tytoń. Dużo tytoniu. Jak zobaczycie, o, to wszystko to jest tytoń.
Spróbuję. O kurde. Świeżo robione papierosy. Świetna sprawa oczywiście dla tych, co palą.
Tak, czy dlaczego?
No, ja podpalam. Rzuciłem papierosy, dlatego mi się przytyło parę kilo. Ale w Gruzji można kupić za parę groszy kilogram tytoniu. Skolka?
Ja.
Kilo?
sto gram.
sto gram. Okej, thank you. sto gram, pięć lari, czyli nasze mniej więcej osiem złotych pięćdziesiąt groszy. To idziemy dalej przez wszystkie małe stragany, slumsiki w Batumi. Kojarzy mi się to z saturatorem, ale spróbujemy.
Też wszystkie trzy.
What is this?
Lemoniada.
Lemoniada. Lemoniada.
dwadzieścia pięć tych.
Wow, czyli taki saturator.
Czyli jak dam dwa, to dostanę cztery.
Tak.
Eee. Two. Yes, one, one.
Teraz próbujemy. Wziąłeś dla mnie też coś, czy...
Też oczywiście, wszystko.
Dobra, próbujemy. Zobaczymy, czy po tym stronie nie dostanę. Tarchyt. Ło, e, tarchyt.
Mint.
Estragon.
Estragon.
Estragon. Troszkę więcej światła. O, estragon jest taki... A what is this? Limon. Limon.
A, i wiśnia.
A. Mm. Masz to? Połowę? O ja cię. Ten limon jest po prostu słodki.
Ale poznajemy smaki Gruzji.
Tak, i a co najważniejsze, saturator.
To jest miejsce do mycia. Sorry. No to na zdrowie, idziemy. Nasz saturator dożył czasów gruzińskich.
Enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect ten. Oh, honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a, yeah. Oh, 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 oh. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, oh, whoa. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside.